Cześć, Gracjan z tej strony. Jest to mój pierwszy film, dlatego jeśli spodobał Ci się ten film, daj łapkę w górę i strzel sobie tam na dole subika z dzwonkiem. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak z takiego długopisu zrobić ratatata. No. Więc najpierw rozkręcamy śmiecia i potrzebujemy to białe coś. Takie. I wsadzamy to. Bierzemy teraz wkład ze sprężyną. Wkładamy, ale na odwrót. Leciutko zakręcamy to i gotowe. Pozdrawiam. Dajcie łapkę w górę, strzelcie suba i ja się z wami żegnam. Był to krótki film, więc bajo jajo.